Jestem nad jeziorem Piaski i tu wchodzę na pomost. Przeżyłem niesamowite rozczarowanie. Jeszcze na mapę Google jeszcze była woda, a tu o, wyschło <laughs> jezioro. Ja pierwszy raz widzę coś takiego. Jeszcze widać pomost. Dość porządny, tylko stary, ale porządny, czyli tu było dość sporo wody. No. A tu takie coś. Końcóweczka. Ciekawe, dlaczego wyschło. Tu jakby był strumień jakiś, znaczy strumyczek doprowadzający. No i tak to wygląda. Wyschnięte jezioro. Płyciutkie było. Ale podejrzewam fajne. Musiał się tu fajnie kąpać. Cieplutka woda. Jakaś wieża jest. Widokowa. Także no już raczej <laughs> nie będę się kąpał. Chociaż się tak zastanawiam, czy wejść na środek jeziora. Jeszcze nie byłem na środku jeziora gołą stopą. To jest ta wieża. Też ciekawe. Na drugiej stronie jeszcze jest. Na drugim, powiedzmy, brzegu. <laughs> Dobra, coś ostrość. No, na drugim brzegu ktoś tam jest. Może <laughs> brzegu. Na drugiej stronie wyschniętego jeziora, tak. Fachowo. Dobra. Kończę to. Jeszcze jest na szczęście tutaj obok jedno jezioro. Mam nadzieję, że już będzie woda.